Gdy 4 lata temu przekroczyliśmy progi naszej szkoły, czuliśmy się zagubieni w nowym otoczeniu. Wśród nowych kolegów w tej całej sytuacji pomogli nam nasi wychowawcy. Wdzięczni jesteśmy im za opiekę, wszystkie dobre chwile spędzone razem. Szczególne podziękowania uczniowie oraz rodzice składają na ręce pana dyrektora Romualda Martyńskiego, pani wicedyrektor Marty Gołębiewskiej-Szczykowskiej oraz wychowawców klas, pani Katarzyny Walerian i pana Łukasza Lewandowskiego. Wyrazem naszej ogromnej wdzięczności niech będą te oto kwiaty.
W naszym imieniu, tu pana dyrektora Chojniewickiego i nas, dyrektorów, zabierze głos pani Marta Gołębiewska-Szczykowska, a ja odczytam list, który do wszystkich tu zebranych skierował pan starosta Sławomir Jerzy Snarski wraz z wicestarostą panem Piotrem Bożką. Dyrekcja, Rada Pedagogiczna, rodzice i młodzież Zespołu Szkół nr 1 imienia Marszałka Józefa Klemensa Piłsudskiego w Bielsku Podlaskim. Dzisiejsza studniówka jest radosnym wydarzeniem, ale sygnalizuje, że za 100 dni zrobicie pierwszy ważny krok w dorosłość. Gratulujemy Wam dzisiejszego balu, który jest coroczną tradycją wpisaną w historię szkoły. To niezapomniany dzień, po latach wspominany z przyjemnością. Wasz uroczysty wygląd, podniosły nastrój i ceremoniał towarzyszący temu balowi, wszystko to niech dostarcza wzruszeń, by wasze życie miało wdzięk i sens. W imieniu własnym Zarządu Powiatu oraz Wydziału Oświaty, Kultury i Ochrony Zdrowia Starostwa Powiatowego w Bielsku Podlaskim życzymy, aby dzień studniówki był dla Was takim dniem, którego nigdy nie zapomnicie. Życzymy spełnienia tych najskrytszych marzeń, zrealizowania wyznaczonych celów, a dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jaką wybrać drogę, odnalezienia tej właściwej, takiej, która przyniesie Wam zadowolenie. Sukces w dorosłym życiu można osiągnąć tylko własną pracą, wytrwałością w dążeniu do celu oraz wiarą w to, że marzenia mogą się spełniać. Wystarczy tylko bardzo chcieć. Życzymy Wam jak najlepszych wyników na majowych egzaminach maturalnych. Niech staną się one przepustką na wymarzone uczelnie i kierunki studiów. Dyrekcji, nauczycielom i rodzicom dziękujemy za trud i serce włożone w edukację i wychowywanie młodych ludzi. Z poważaniem starosta dr inżynier Sławomir Jerzy Snarski, wicestarosta magister Piotr Bożko. Podpisuje się naczelnik Anatol Grzegorz Tymiński oraz my jako dyrektorzy, Rada Pedagogiczna. Życzę udanej zabawy i oddaję głos pani dyrektor.
Praca zawodowa. Stawiajcie sobie wysokie wymagania, aby te marzenia spełnić, bo jesteście pięknymi i wartościowymi młodymi ludźmi. Życzę, abyście się nawzajem wspierali i abyście zawsze pamiętali, nauczyciele, wychowawcy, rodzice, jesteśmy zawsze obok Was i służymy Wam pomocą i radą. Dziś bawcie się wspaniale i wspominajcie ten dzień jako piękny i wyjątkowy bal w gronie swoich najlepszych szkolnych przyjaciół. Życzę Wam wszystkiego dobrego i udanej zabawy.